Mam wyjebane na to, gdy kozaczy rap amator, który nie potrafi grać tak jak ja tego rapu.
Siemka mordy, tu znowu kolega Kubka Kubeczka, dziś wam pokażę darmowe banery hehe a i dajcie EUAPE w GURE i SUBA, pamiętajcie też, że jutro wynik konkursu na 50 PSC hehe ZAPASZAM do oglądania.
Wyjebane mam na to, to co za plecami gada. Masz mi coś do powiedzenia? Cztery oczy prawy sała, wyjebane mam, a pała będzie zawsze pałą wara. Od mojej rodziny, od przyjaciół trzym się z dala, wyjebane mam to para. Pseudokumpelskie rozkminki, ci pieprzeni aferzyści, których co dzień miasto krzywdzi. Wyjebane mam ksywki, tanie szmaty, narkotyki. Chcesz to żyj tym chłopaczyną, swoje życie w moment zniszczy. Wyjebane mam we wszystkich, co przeciwko nam od zawsze. Na te kurwy krzywo patrzę, mam tę czelność, ich tak nazwę. Wyjebane mam, poważnie, bo szanuję siebie. Znasz mnie? Raczej nie ma takiej szansy, byś jak ja tutaj żył właśnie. Mam wyjebane życie, uczy mnie jak przetrwać, nauczony dbać o siebie, życia mego ja nie przegram.
Mam wyjebane na was hieny, wyjebane na was trutnie. Ja nie zejdę z mojej sceny, to ty drżyj pają przed jutrem. Wyjebane na fałszywy, wyjebane na show biznes, wyjebane na pedalstwo, które niszczy tą ojczyznę. Mam wyjebane na was hieny, wyjebane na was trutnie. Ja nie zejdę z mojej sceny, to ty drżyj pają przed jutrem. Wyjebane na fałszywy, wyjebane na show biznes, wyjebane na pedalstwo, które niszczy tą ojczyznę. Robimy rap, rap zdrowy, robimy rap hardkorowy. To nie spedalona nuta, to nie kolor jest różowy. Wokół na łamach hip-hopu wypływają typy ciepłe. Ja się pytam, co to kurwa, czy to za pieniądze przekręt? Wszędzie ładna jest oprawa, brawa napawa mnie wstrętem. Wzorując się na gejostwie, ktoś znów stał się ekskrementem. Ze swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się wjechać z mętem.
Mam wyjebane na rząd polski, koalicję i ustawy. Mam wyjebane na
Ziomki, to jest koniec filmu, jedna łapka dla Kubka, to kolejna część, dziś wbija też nowy zajebisty baner na kanał, sam robiłem, bo się UCZE. Zgłaszajcie też kanał Matek i dawać mu łapki w dół, bo typek ściąga nasze filmy, przy których siedzimy 40 godzin, a on to niszczy, to jest jakiś dzieciak na YouTubie, zresztą niedługo
Wyjebane na was hieny, wyjebane na was trutnie. Ja nie zejdę z mojej sceny, to ty drżyj pają przed jutrem.
ZROBIS niego FANY moment, widzimy się w kolejnym odcinku, cześć, ale pamiętajcie o SUBIE dla Kubka.
Wyjebane na fałszywy, wyjebane na show biznes, wyjebane na pedalstwo, które niszczy tą ojczyznę. Wyjebane na was hieny, wyjebane na was trutnie. Ja nie zejdę z mojej sceny, to ty drżyj pają przed